Cześć, dzień dobry, witam Was dzisiaj w bardzo nietypowej odsłonie. Powiedziałabym nawet, że dziwnej. Tak, w takich włosach rzadko można mnie zobaczyć. Pewnie pierwszy i ostatni raz, ale nie o tym dziś. Dzisiaj będzie tak dziwny filmik, że aż stwierdziłam, że moje włosy mają prawo być bardzo dziwne. A mianowicie będziemy dziś testować i sprawdzać i robić makijaż, robić wyzwanie, którego dawno nie było, kosmetykami, które są najdziwniejsze, jakie mogłam w życiu spotkać i jakie w życiu testowałam. Większość z nich już testowałam na swoim kanale w osobnych testach, które cieszyły się ogromną popularnością, a dzisiaj postanowiłam je wszystkie połączyć i zrobić makijaż właśnie tym zestawem. Więc to będzie taki makijaż najdziwniejszymi chińskimi, ale nie tylko, kosmetykami, naklejkami i wszystkim po prostu najdziwniejszym, czym się da. Słowo dziwne padło już 53 tysiące razy, więc zapraszam do filmiku, żebyście zobaczyli, o czym tak właściwie mowa. Mam już dziś na sobie makijaż twarzy, bo nie mam żadnych jakichś bardzo dziwnych gadżetów do makijażu twarzy i przejdę do makijażu oka. Ten gadżet już pojawił się na moim kanale, a mianowicie były to patyczki do makijażu, takie jednorazowe, ale wielorazowego użytku, bo cienia na nich bardzo dużo. Tutaj nie będzie zaskoczenia, ja byłam zaskoczona niemniej jednak w tym teście, bo okazało się, że pigmentacja jest piorunująca i patyczki sprawdzają się całkiem nieźle. Co prawda nigdy później więcej ich już nie użyłam. Dzisiaj jest ich drugie użycie, ale pamiętam, że wtedy byłam po prostu zszokowana. Także patyczkiem napigmentowanym bardzo mocno będę wykonywać makijaż oka. Jeszcze na tym etapie powiem, że gdyby ktoś pytał, jaki cel ma ten filmik, to ja chciałam podsumować właśnie te wszystkie gadżety, które spotkałam na swojej drodze. Wiele nowych widzów mi przybyło, wielu z Was nie widziało tych pięknych wynalazków, że tak powiem. No i myślę, że to będzie fajna zabawa. Na challenge fajny pomysł. Nie, drugi raz jestem po prostu pod wrażeniem pigmentacji tego produktu. No zobaczcie, no mega, tylko pędzel sobie wezmę, dzisiaj sobie pędzlem będę pomagać. Ale widzicie, po przetarciu pędzlem nagle ten pigment znika, więc ja po prostu całe wytrę tutaj, a to nie można tak trzeć, nie można tak blendować, dlatego że no znikają ten pigment. Patyczki kupiłam w Holandii na takim bazarku, to było pod Amsterdamem, jak to się nazywa? O, Beverwijk, Beverwijk to się nazywało i patyczki kosztowały euro 50 i jak je zobaczyłam, to po prostu, no około 2 euro tego, to stwierdziłam, że muszę je mieć, muszę je przetestować. No i po prostu, no czadzior, czadzior. Trochę tutaj dam na środek powieki jednak więcej tego pigmentu, ale no wow. Bardzo żałuję, że są tylko dwa kolory, bo mogłoby tu powstać coś super. A tak, no to jakoś nie sięgam do nich zbyt często. Od razu zaznaczę dolną powiekę. Ja myślę, że do zaznaczania dolnej powieki one są po prostu genialne, stworzone wręcz do zaznaczania dolnej powieki i wewnętrznego kącika. Ale mają taką suchą, kredową konsystencję.
Przez co ten pigment właśnie jak się potrze go pędzlem, to nie zostaje, a tak to wygląda spoko. No i teraz w kącik, w załamanie wetrę ten ciemniejszy cień. No to już nie jest takie łatwe, żeby zrobić to ładnie, czyli jednak pędzel będzie tutaj niezbędnym. Ale się osypują strasznie, o Boże, już mam wszystko pod okiem. Mam nadzieję, że mi się uda to lekko strącić, nie naruszając makijażu twarzy. No, powiedzmy. Kolor jest bardzo ładny, no ale kontrola nad tym jest bardzo ciężka, więc ja po prostu spróbuję to tylko tak lekko rozetrzeć. No ale jak rozcieram, to pigment znika. Okej, uznaję, że jak na makijaż, uwaga, patykami, bo dalej to były patyki, to jest akceptowalne i myślę, że i tak to będzie najmocniejsza część mojego makijażu, dlatego że teraz czas na eyeliner. Mimo tego, że nie noszę na co dzień eyelinera, to dziś wyjątkowo się na niego skuszę. Dadam, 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 uwaga, nie mogłam sobie odmówić. Open your eyes to the easiest application. Pink Taste Eyeliner. Tyle. Mamy eyeliner w bardzo <laughs> różnych kształtach i ja po prostu, słuchajcie, nie wiem, co dzisiaj wybrać. I czy to się daje na wodę, czy to się po prostu nakleja? Przeczytam. A, for the best application, make sure that the eyelid is dry and free from the makeup. Czyli trochę fail, czyli nie będę go testować, nie będę od niego wymagać za dużo, bo nie powinno być na nim makijażu, no ale trudno. No i teraz, którą kreskę by tu wybrać? Słuchajcie, jest taki wybór, że nie wiem, na co się zdecydować, ale chyba postawię na klasyczną wersję. Odkleił się bardzo łatwo z tej kartki, więc jest okej, ale jak go teraz przykleić, czy też tak samo łatwo? Nie, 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 nie sądzę. Już bym chyba wolała sobie namalować kreskę, no ale dobra, nie zrażajmy się. Kto to wymyślił to wyzwanie? Mnie już wszystko boli i denerwuje i coś mi się tutaj nie zgadza. Ale obawiam się teraz, że jak to się przykleiło, to już się tak łatwo nie odklei. Ale nie myślcie sobie, w kąciku wcale się nie chce trzymać. No ale dobra, spróbuję drugie, może trochę lepiej mi pójdzie. Do niczego jest ten eyeliner, bo o ile jeszcze ten zewnętrzny kącik jakoś się przykleił i jakoś się trzyma, to ten wewnętrzny nijak. Próbuję go jakoś, wiecie, usadowić pensetą, ale nic z tego. Wygląda to źle i widać źle. I chyba podkleję go klejem do rzęs na potrzeby dzisiejszego makijażu. Duo dobry na wszystko, ale dalej nie zmienia to faktu, że jestem po prostu niezadowolona ze swojego eyelinera. Jedno oko w ogóle nie da się go nawet ogarnąć. Nawet duo, nawet. No straszny jest ten eyeliner, chociaż z daleka może nie wygląda aż tak źle. Ale jeżeli chodzi właśnie o rzęsy, wytuszujemy, może będzie lepiej. Tusz mam normalny, zwyczajny, standardowy, ale za to mam taki wynalazek, który raz testowałam, czyli podkładkę pod rzęsy, tak żeby się nie pomalować. Można to równie dobrze zrobić za pomocą łyżeczki albo jakichś innych gadżetów. A tu wkładamy sobie oko w to, przykładamy o w ten sposób, żeby się nie pomalować i lecimy.
To jest strasznie badziewny gadżet, dlatego że jak podjeżdżamy sobie pod rzęsy, to nie jesteśmy w stanie dojechać do samych końcówek i nie da się praktycznie pomalować tym rzęs. Jak ja miałam o tym zdanie, chyba że to jest bezsensowny gadżet i w sumie jest bezsensownym gadżetem. Ale za to teraz przechodzę do brwi i do ust. To są sztosy. A dlaczego to są sztosy? Dlatego, że to są tatuaże. Pomaluję je prawie jednocześnie, bo będę musiała poczekać, aż one wyschną, żeby je potem zerwać. Mam i tatuaż do brwi, i tatuaż do ust. I nie wiem, który jest gorszy, albo nie wiem, który jest lepszy. Ale, żeby nie było łatwo, to mam jeszcze, moi drodzy i kochani, szablony. Tak, właśnie, szablony. Szablony do brwi, więc brwi muszą być odrysowane od szablonu z Primarka przez właśnie ten tint. Ten tint jest z jakiejś stronki. Które by tu brwi wybrać? Wszystkie, pamiętam, były dziadowskie, jedne były znośne. I to były chyba te, bo są najbrudniejszym szablonem, więc lecimy z tymi. Przykładam i będę odmalowywać ten tatuaż. Boże, jak dobrze, że ja nigdzie dzisiaj nie muszę wyjść. Bardzo nieprzyjemnie pachnie, nie wiem, czy się zestarzał. Mam nadzieję, że mi zaraz wszystkie brwi nie wypadną. No, tak, tyle maluję. A i pamiętam, że miał tragiczny kolor, jakiś fioletowy i właśnie możecie to zobaczyć. Boże, co tu się dzieje? Ale kształt jest idealny i idealnie pasuje do włosów. Nałożę jeszcze trochę więcej, żeby to tak przystygło, żeby łatwiej to było zastygło, żeby łatwiej to było ściągnąć. No idealo, w końcu nikt się nie będzie mógł dzisiaj zaczepić moich brwi. Nikt po prostu. Pamiętam właśnie, że to miała być bardzo gruba warstwa, przytrzymana przez kilkanaście nawet minut, żeby fajnie tak się wgryzło. No i druga. Boję się już. Ale co to jest, kurde, za kolor? Nie, w ogóle nie rozumiem człowieka, który to zrobił. No i nie rozumiem, dlaczego jest tak krzywo, kiedy było od szablonu. Widocznie musiałam go krzywo przyłożyć. No ale cóż, pozwólmy, żeby one przyschły. Wgryzły się w moją twarz na zawsze prawie, że. To teraz oczywiście punkt, o którym była mowa, punkt, który jest na moim kanale jednym z najczęściej i najchętniej oglądanych filmików. Piszecie, że ten produkt można znaleźć w chińskich sklepach w Polsce. No i właśnie, to jest tatuaż na usta. Jaki jasny kolor, on taki miał kolor zawsze? Przy nim nie można mówić, więc ja nie mówię, widzimy się zaraz. Okej, kiedy ten wynalazek już zastygł i można go ściągnąć, to będziemy go ściągać. On całe palce od tych brwi. Ugh. Schodzi niemalże w jednym kawałku i tint się bardzo mocno wgryzł. Już to ściągnę i będę do Was mówić, bo inaczej się nie da. Okej, teraz już byłam troszeczkę mądrzejsza, wiedziałam, że mogę użyć pędzelka, wiedziałam, ile mam to trzymać, wiedziałam, że mam się nie odzywać, więc moje zęby nie są tak bardzo różowe.
A tint się wgryzł i jakby nie przypomina w ogóle koloru tego, który był nakładany z tubki. No ale jest kolor w każdym razie. No i jeszcze brwiom dam chwilę, a w tym czasie nałożę róż, który jest też tintem, który mógłby się wgryźć w usta. Równie dobrze mogłabym użyć tego tatuażu na policzki, ale ja myślę, że użyję czegoś po prostu innego, czyli takiego super właśnie tintu wgryzającego się. Nie wiem, co to będzie, jak bardzo mi się to rozleje po policzku i czy uda mi się ten zabieg. To też jest z chińskiego sklepu. To jest tak jak Benetint, więc myślę, że jak najbardziej powinno zadziałać. Nie, zostały mi kropki. Nie. No jakby to powiedzieć, nie, nie i nie. W sensie ładny kolor, ale nie ta pigmentacja w ogóle. W sensie nie da się w ogóle tego rozprowadzać. Może ja to nałożę na palec i z palca sobie wklepię, to będzie łatwiej. Nie. Ogólnie producent mówi, że to jest albo tint do ust, albo róż właśnie do policzków. No i chyba się trochę przeliczył, bo patrzcie, jakie mam plamy, ślady. No i nie, wygląda to po prostu absolutnie źle. Tak to trochę rozblenduję, ale ja nie sądzę, żeby to mi coś dzisiaj pomogło. Nie używajcie tego jako różu, nie kuście się na to. No i co? I chyba teraz czas na brwi, wyrwanie, depilacja. Czy to już czas? To trochę boli, ale tak, to już czas. Ale zobaczcie, jak ładnie mi odeszły, to raz, a dwa, ten kolor fioletowy tak zszedł trochę i do dzisiejszych włosów to wygląda tak w miarę znośnie jeszcze. Ale bardzo ładnie to odchodzi. Myślałam, że będzie gorzej, już zapomniałam, jak to odchodziło. Okazuje się, że odchodziło całkiem, całkiem nieźle. Będę próbować naprawiać róż tym właśnie... O, no pięknie naprawiłam. Tym cieniem do powiek. Może się tu coś wydarzy, zwłaszcza jak to lekko rozblenduję. Nie, teraz jak blenduję, to się okazuje, że ten róż jednak ma świetną pigmentację. Jak blendowałam na oku, to nie była ona aż taka świetna. Albo inaczej przykleił się do tego, co było pod spodem. Nie wiem, ale chcę się tego pozbyć. Okej, tak wygląda mój makijaż najdziwniejszymi produktami, jakie przyszło mi w życiu testować. Tak wyglądają moje ręce. Uważam, że czasem nie ma co przedobrzyć, nie ma co przekombinować, bo może wyjść gorzej niż by mogło standardowo. Myślę, że teraz właśnie na końcu te włosy jednak są najmocniejszym punktem. Brwi tragedia, chociaż ta wygląda spoko. Szablon też nie był zły. Cienie są chyba najmocniejszym punktem. Eyeliner, nie wiem, kto to wymyślił, nie wiem w jakim celu. Usta też były całkiem spoko i usta ujdą, bo usta będą się trzymać przez długie, długie godziny. Policzki to jakaś drama i tragedia. Mam nadzieję, że się pobawiliście świetnie ze mną razem, że zobaczyliście coś nowego, coś niestandardowego. Było to ciężkie wyzwanie, bo nie powiem, już pomijam tę palucha, ale było ciężko momentami. Ta brew jaka jest po prostu perfekcyjna. Jestem bardzo ciekawa, co wy o tym sądzicie.
Czy oglądaliście te produkty już wcześniej, czy je widzieliście? Czy widzieliście je może w moich testach? Jeśli nie, a macie ochotę nadrobić zaległości, to podlinkowuję Wam wszystkie te filmiki na dole w opisie. No i dajcie mi znać, co wy chętnie byście przetestowali z tego, a czego byście się kompletnie bali, co jest nie waszą bajką. Najbardziej nie moją bajką jest to i już się nie mogę doczekać, aż to ściągnę. A teraz klej mi trzyma. Kto wymyśla taki eyeliner? Ojej. Ja żegnam się z wami, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.